Moją innowacją jest przerobienie, mówiąc tak kolokwialnie, pojazdu spalinowego na pojazd elektryczny, określenie walorów ekonomicznych, eksploatacyjnych, jak i również próba stworzenia pewnych zespołów, które w sposób uniwersalny będą mogły pasować do innych tego typu pojazdów, po to, aby zamienić pojazdy spalinowe na pojazdy elektryczne. Przede wszystkim liczymy na zainteresowanie gremium. Liczymy na to, że może uda się pozyskać możliwości, informacje, czy też samego inwestora w celu wdrożenia takiego zestawu już do sprzedaży. Być może nawet uda się, bo są takie pomysły, żeby stworzyć swoją własną całą konstrukcję pojazdu motocyklowego jako pojazdu już w pełni elektrycznego od początku. Pojazd jest testowany nieustannie w zasadzie w chwili obecnej, ponieważ od tego sezonu jest już pełnoprawnym użytkownikiem dróg. Jest zarejestrowany, jest dopuszczony do ruchu i w ostatnich dniach rozpoczął swoją drogę w celu właśnie przede wszystkim określenia parametrów eksploatacyjnych, tak? Więc w tym zakresie go tutaj testujemy. Są to naprawdę bardzo przyjemne w prowadzeniu pojazdy, a sam pojazd jest o wiele łatwiejszy w obsłudze, aniżeli pojazd spalinowy. Nie wymaga użycia sprzęgła, nie wymaga użycia skrzyni biegów, więc w tym zakresie jak najbardziej są to argumenty, które niewątpliwie powinny przekonać nieprzekonanych do tego, aby takim pojazdem próbować się posługiwać.